Cześć wszystkim, z tej strony Konrad, a to jest kolejny odcinek Wieści z Baniaków. Ostatnio na kanale było dosyć cicho, bo niestety, jak pewnie też słyszycie po moim głosie, dorwała mnie choroba i po prostu nie byłem w stanie nic nagrywać. Także lecimy z odcinkiem. Jest kilka rzeczy, które chcę omówić. Zacznijmy może od tego, że uruchomiłem na kanale wsparcie. Także kto chce mi pomóc i mnie zachęcić do lepszych filmów, do kolejnego nagrywania, możecie skorzystać z takiej opcji. Są dedykowane 3 plakietki w zależności od czasu, jak długo będzie wspieranie. Tam jest ślimak, krewetka i rybka. Kolejne będą dodawane w trakcie. Są jeszcze w trakcie projektowania, można tak powiedzieć. Dalej także walczę z okrzemkami w kostce. Póki co zaczyna się to stabilizować. Ciągle robię te częstsze podmiany, tak mniej więcej 2 razy w tygodniu podmieniam sobie pół na pół wodę destylowaną z wodą kranową. Wczoraj też mi przyszedł i wymieniłem w końcu na większy filtr. Po namysłach i po zastanowieniu jednak zdecydowałem się na sprawdzoną kaskadę z Aquaela fzn1, tą co już miałem kiedyś zresztą. Zadecydowało to, że no z racji, że jest to kaskada, wisi ona sobie za akwarium i zajmuje po prostu miejsca, bo myślałem też tak, zresztą też mi polecaliście jakieś tam mniejsze kubełki, ale no na kubełek niestety trzeba mieć miejsce, ja tego miejsca nie mam, także padło na kaskadę. No i zobaczymy, jak to się będzie sprawdzało. No kaskada działa dopiero kilka dni, cały jeden właściwie, więc ciężko powiedzieć. Czas pokaże. No i kolejnym, ostatnim tematem jest to, co też jak nieraz wspominałem, też to, co na poprzednich live'ach było, biorę się za zmianę aranżacji w 54. Ostatnimi czasy no praktycznie tam w ogóle nie przecinałem nic, podmieniłem tylko wodę. Robiłem to celowo, żeby rośliny sobie rozrosły się mocno, żeby mieć fajne sadzonki, żeby było to w czym wykorzystywać. No i ja sobie tutaj te wszystkie rośliny sobie będę wyrywał, przygotuję to akwarium do restartu, a jutro około 11 pewnie zrobimy live'a z ponownego wsadzania tych roślin. Jeśli chodzi o samą aranżację, nie mam jeszcze na to w ogóle pomysłu. Pewnie wyjdzie w praniu, ewentualnie jak będę miał chwilę czasu, to może wieczorem siądę i sobie coś mniej więcej zaplanuję. No ale zobaczymy, czas pokaże. No i myślę, że na ten odcinek to by było tyle, nie ma co niepotrzebnie przedłużać, to ma być krótka forma, w końcu to wieści z baniaków. Więc dzięki za uwagę i do usłyszenia, cześć.